Witam wszystkich bardzo serdecznie w simulatorze. Dzisiaj naszym zadaniem, które ja sobie stawiam, główne zadanie tutaj, to jest zadanie takie, aby pierwsze plecak kupić, po drugie drugi komputer. Więc to jest nasze zadanie. Idziemy sobie. Plecak, żeby te trzy kije golfowe, golfowe, baseballowe w końcu żebrakowi dać i zarobić trochę mamony. Bo kupiłam te trzy kije, są tam sobie. I lecimy. Żona poszła do roboty, może coś zarobi, wiedźma jedna. O. Dobra, zamykamy. Alo, ja chcę na pierwsze piętro. I będziemy sobie rozwijać swoją kafejkę internetową, która mam nadzieję w przyszłości będzie największym imperium internetowym w tej grze. Co to ma? Stop. O Jezus, ale żem odwróciła kamerę. Myszka za szybko lata. Mówię wam, to jest wina myszki. O, to jest ten gościu, co wybucha. Dobra, lecimy do naszego imperium. O, muzyczka. Puciu, puciu, puciu. Można się świetnie bawić. Dobra, Bun... Bunny Cafe. Bunny Cafe jest otwarte. Proszę mi tu. Aha, ja muszę tu otworzyć. Też znowu prąd jest wyłączony. Prawdę. Ja zawsze wciskam escape, żeby wyjść. Dobra, tutaj włączmy prąd. Mamy te kije baseballowe, które nam tu leżą. To jest w ogóle... A, ten kart, dobra. Rzućmy tym. Znowu. Ja muszę myszkę zmienić. O, dobra. Taka myszka będzie spoko. Dobra. I teraz otwieramy naszą... Tutaj. Jak się włączy. Otwieramy nasze imperium. Ale ile ja mam pieniędzy, bo ja nie widzę. czterysta siedemdziesiąt jeden dolarów. Ile tam było w ogóle? Jako w ogóle tej, tą grę da się włączyć. Czekajcie, chyba pierwszy trzeba hak. Mikstura, slimy. Slimy niech będą. Otwórz hak. I włącz hak. I uruchom grę. Zobaczymy, czy to przejdzie. Dobra, przechodzi. Dobra, to ja sobie to zminimalizuję. Dobra, on sobie tam walczy. Ja sobie mogę odejść. Tu się chyba coś tam dostawało, nie wiem dokładnie. Okej. Chyba się tam gra, nie wiem. Dobra, co to jest? O, o, old nasz ten. I dzień dobry pani. Pani przychodzi do nas. W ogóle pa, nic nie jadłam, więc najpierw pójdziemy zjeść. Żeby właśnie Pełnym być. Ten też mam taki sobie. Jezus, zacinam się dalej. Ale jest dobrze. Dobra, pani sobie tu siedzi, ogląda. I już puszczam. Nie no, ja chcę zwinąć to i tutaj pani pozwolić. Na trzy godziny, okej. Dobra, ale tamten też sobie gra. Tak, dla niepoznaki wyjdźmy sobie troszkę i przytrzymajmy kija, gdyby ktoś chciał spierdzielić. Dajcie mojego kija. Ty zapłaciłeś? No nie mam znaczka, że nie zapłacił. Chyba zapłacił. Dobra. Ty sobie coś tam oglądasz, jakiś film bajerancki poglądamy z tobą. A, strzelaninkę. Albo grasz w sumie. Jaki ładny pies. Super pies. To jest jakaś pani, dzień dobry. Ale nawet spoko zrobione. Okej. Ja od razu tego bombiarza atakuję, bo ja wiem, że to jest bombiarz. To już nawet nie chcę kontaktu ręc z nim mieć. Ktoś podleci do mnie? Mnie zaatakować? Nie. Dobra, znikł sobie bombiarz. Ty co tak dziwnie chodzisz? Włóczęga. I trochę cię wykrzywiło. Dobra, ogląda, dalej ogląda. Ja chcę na plecak zarobić, żeby te kije mu dać. O, trzydzieści. Dobra, nie wiem od ilu jest plecak, boję się wyjść, żeby mi babka nie zwiała. Okej. To nie, nie, ona zwiała. To ludzie sobie tak biegają, wiecie, poranny trening. Żeby tutaj pilnować. O, dzień dobry. Co pan grzebie w śmieciach, co już pan nie ma pieniędzy? Kotek ładny, trochę go podeptałam. Okej, dziękuję. sto pięć dolarców udaliśmy. Dobra. Lecimy dalej, ładny kotek. Kupimy plecak. Się trochę spociłam. Ten, ten plecak. Mamy już plecak? Jak mam sprawdzić? I. Ale my mamy. Liczny. Boxing, kawiarnia. Weźmy smile. Okej, ale... A.
Ty, no ja nie wiem. To się nie na plecy bierze? Coś? Mogę go tak? <gasps> Mogę go już, jej! To ja już rozumiem, jak to jest. Najwyżej mnie okradną tam. Dawaj ten. Nie, chcę kij baseballowy. A? Naciśnij, aby wziąć. Teraz i. Chowamy kij do plecaka. Teraz kolejny kij bierzemy. Chowamy do plecaka. I kolejny kij w ręce. Super, ten zostawiam. Gdzie jest nasz włóczęga? Czy włóczęga? E, nasz żebrak. Bo on tutaj... Mamy do niego biznes. Nie wiem, gdzie on się podział. No nie, wytrzymam. Jakżeś ty mi to spalił. O nie. Nie. Pieniądze. Pieprzaj, dziadu. Żebrak, żebrak, chodź tu. Ja mam trzy kije. Nie ma pieniędzy. Ja mu dałam za friko te kije? Super. Dalej mi się fajczy. Jezus. Ej, spalił mi się ten komputer w końcu? Nie, nic mi się nie spaliło. Zdążyłam uratować. Mat, masakra. Dobra. I to jest masakra. Zatwierdzimy na trzydzieści minut i to jest, myślę, że jest bardzo gorąco z powodu komputerów. Komputera! Komputera, ra, ra. Nie rów. Nie mam komputerów. Chciałabym mieć tyle komputerów. Dobra. On sobie tu gra. Dobra, jeszcze bym chciała coś zobaczyć. A najpierw jeszcze posprzątajmy może, bo brudno w cholerę. Dzień dobry. Odebrałam płatność. Śmieci. Fajnie, że tą konsolę też dałam, bo ona tam sobie zarabia te trzydzieści dolarów, ale coś tam sobie łupie, tak? Dobra. Posprzątajmy, bo no nie mogę w brudzie siedzieć, bo zaraz powiedzą, a brudne miejsce, nie będę chodzić grać. To ja mam tam łazić. Pięknie ja tu myję, szoruję samym mopem, bez nawet kurde płynu. Po co mi płyn, co? Dobra, mamy czysty. Mamy tym mopem. Okej. Aha, bo ja dalej w tą gierkę gram. To są odgłosy z gierki, tak w ogóle. O, trzy fajne miejsce mieliśmy. Mamy łapkę w górę. Ludzie polecają nas chociaż raz. Jak to grze tam idzie? Co my tu mamy? trzydzieści osiem jakichś monet.
No i zaciemniona jestem. Może mnie spała. Gra się zapisała, dobra. Mamy trochę, żona nie wróciła, a jedzenie jak? Jest. Buty są, wszystko jest, więc lecimy dalej. O, widzicie, odgłosy nawet są, gdy nie jesteśmy przy komputerze, więc to, to jest dobre. Jeszcze nam nic nie zawalili. Teraz kupimy... Zobaczymy jeszcze u tego gościa. U tego gościa, gościa. Um, od tych komputerów tam. Czy możemy kupić coś fajnego? Bum. Bum. Ią, jaka piękna ta winda. Mm. Bum. To mój kij. Dobra. O Jezus. Zawiesiłam się. Eee, tu mam za sześćset sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt osiem, sześćset. Fajne krzesło. Nie mam środków. Pady tu są, kontrolery, podkładki, a myszkę kupimy i... Aha, nie mam tyle funduszy. Dobra, schowamy baseballa w plecaku, niech on sobie tu siedzi. I będziemy z mieszką. Z myszką biegli. Dobra, mam tylko trzydzieści tam dolarów. Jezu, ja nie widzę, ile mam dolarów. Dobra, cześć. Stary w mieście jest właściciel kafejki internet, który słowa mojego co wszystko. Oczywiście, dawaj to. Nie ma problemu. A tu co się stało? Ej! Ktoś mi zapierdzielił coś. Coś mi zapierdzielili chyba. Tylko co? Niech sobie to będzie tu. Nie ma klawiatury. No żeż ty w dupę jeża. Zajebali mi klawiaturę. Co za... Mm, super osoby. Super. Co ja teraz zrobię? Kraść muszę. Nie no nie. Ja jestem zła. Nie chcę wyjść z tej gry. Gra też. Gra też. Ona jest taka tak wysoko, że jej zamknąć nie mogę. A, F. Nie mogę tej gry zamknąć. Ja chcę ją wydupcyć.
Dobra, wyłączymy. Teraz to my nie mamy klawiatury. Moi drodzy. No nie. Jeszcze raz włączymy. No nie wierzę. Zaciął mi się. No nie mamy kla... Nienawidzę ludzi. Musimy kupić klawiaturę. Pan dał trzydzieści. Ile ja mam teraz pieniędzy? dwieście... Nie, dziewięćdziesiąt siedem. Jak mam wy- wyłączyć tą zasraną grę? Jak jej się nie da wyłączyć. Możemy to odinstalować? Czekajcie, Steam. Nie, Steam. Apps, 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 aplikacje gdzie są? Apps. Było W W W chyba. Więc to jest Bill Cash. Okej. Właśnie. Niech będzie. Mm, czekajcie, bo muszę teraz dojść do tego wszystkiego. Bill Cash, bo mi się teraz gra zacięła, więc chciałabym... Nie to. Chciałabym tutaj apps i ją odinstalować nie mogę. Ale tutaj jest ta ładowarka i coin. Ja to mogę wymienić. Super. Nie mogę. Aha. Nie mogę nawet tego zrobić. Coś się chyba zacięło. Nie, nie mogę tego wymienić. Ojeju. No dobra. Eee, kupmy tą klawiaturę całą. Hmm. Też jest bardzo dziwna sytuacja. Jakby mi się tu zacięło, no ale cóż. Trudno. Mm, dobra, co miałam zrobić? Kupić na Zamazor klawiaturę. I gdzie ta klawiatura jest? Keyboard. Za sto osiem, teraz nas stać. Super, i czekamy na klawiaturze. Oż ty. No, ja jestem zniesmaczona zachowaniem tego kogoś, kto mi zajebał klawiaturę. Jak mnie nie było. Widzicie, jakie pieprzone złodzieje tutaj są? Normalnie możesz na chwilę iść się nawet wykupciać, bo już kurde ci zapieprzam klawiaturę. Nieważne. Dawać mojego wielbłąda. I te odgłosy tej gry to jest coś nieziemskiego. Zaraz będziemy wykonywać zadanie naszego W sumie zamknę. Bo jak nie mamy klawiatury, to co tam? Ale idziemy z tym podsłuchem, który mamy podłożyć prawdopodobnie w tej kawiarni, kafejce internetowej, która jest na drugim piętrze, zaraz pod naszym domem. Więc zobaczmy, co i jak tutaj. Gdzie my mamy to umieścić? A, tu. O, porozmawiamy z żebrakiem teraz. I idziemy. No, dawaj, dawaj. Zaraz nam wielbłąd naszą klawiaturę przyprowadzi. No ja jestem zniesmaczona zachowaniem mojego komputera i osób, które kradną mi klawiatury. Dlaczego? O, tam wielbłąd jechał. Cześć, się żebraka widział mnie? Chyba tak w sumie. Jechała mi klawiatura, więc jak mi ktoś zapieprzył pudełko, to już po nim. O, cześć żebrak. czterysta zarobiliśmy od niego. Super jesteś, żebrak. Jak możemy od żebraka zarabiać? To już jest takie poniżej trochę pasa, co? Dobra. Ta klawiatura to jakaś dziwna jest. Okej, buduj. Teraz tak. Q. Też ktoś zawalił, no co można powiedzieć. Bardzo przykra sytuacja. No i mamy ten komputer. Jezus, jak wy wyłączyć ten dźwięk normalnie, naprawdę. Bo ona tu szczeka i szczeka. Icha, icha i robi. No nie wiem. Najlepsze, że to się po prostu zacięło. A nawet reset tego kompa nic nie daje. Dobra. Przestaliśmy hakować, wyłączyliśmy i tyle. Ja tu sobie pogram chwilę. Weźmy jakąś skrzynkę. I tyle. No i przesunęłam sobie mikrofon teraz. Stukać w niego. O Jezus, znowu to wyłączyłam niechcący. Nie da się tego wyłączyć tu? Nie. Dobra. Okej, nieważne. Teraz tak. Yy... Zobaczmy serio, czy nie da się na przykład jeszcze raz zobaczmy, czy nie da się wymienić. Mm, Warcry Coin. Nie da się, no nie wiem, nie wiem o co chodzi, ale nie mogę tego zrobić. A szkoda, bo tu się gdzieś coś... Nie no, dwa, jeden. Trudno. Nie da się tego. To jest kawaii, co tu jest? Ej, aha, to są gry. Okej. A czekajcie, tu jest sprzedawać monetę?
O, zarobiliśmy stówę. No tak, bo mieliśmy jakieś tam monety. A, no spoko, spoko, spoko. Re, real estate. Możesz obywać wspaniałą kawiarnię kabinową, kupując pusty sklep naprzeciwko kawiarni. Możesz zarządzać sklepem, który kupiłeś w tym komputerze. Okej. Dobra. Mm, co ja chciałam? Co ja chciałam? Mamy trzysta, trzysta dwa dolarów. I jak mamy te trzysta dwa... Oj. Oj, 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 oj. Jak mamy te trzysta dwa i tutaj widzę, że F P S-y mi coś spadły, więc musimy zobaczyć ustawienia, dlaczego. Mamy ogólną jakość wysoką, możemy wejść medium. I zobaczymy, bo tutaj też wziąłem love. Dobra. Łobanie. O mamo. Wejdziemy do domu. I w sumie co? I w sumie będziemy spać tutaj. Sobie. O. Żeby nam się polepszyło. Lecimy. O, muszę zmienić znowu myszkę. Dobra, teraz jest w porządku. Dobra, otwiera nam się tutaj piękna winda. I zobaczymy, czy nasza żona już powróciła z tej roboty. Powróciła. Ile masz pieniążków? osiemdziesiąt jeden. Okej. Okay. Nie mam na modernizację mebli, ale przynajmniej mamy na jedzenie. Dużo masz jedzenia, więc teraz ja idę sobie tutaj spać. Pierwszy raz idę chyba sama spać. I klikając, gra się zapisała, ok. Teraz jeszcze nie jesteśmy pojedzeni, więc musimy iść pojeść. Ale coś się odwaliło, bo mi F P S-y spadły. Hmm. Okej. Znowu mi się fajczy. Eee, ja tego nie komentuję, zostawimy to na kolejny odcinek. Raczej po prostu nie będziemy tego zapisywać, tylko było tam spanie i... I to tyle w tym odcinku. Wcale mi się komputer przed chwilą nie spajczył, bo nie zamknęłam kafejki i poszłam po prostu spać. Plus to, że ktoś mi coś wszystko, w sumie wszystko mi się spaliło, co mogło. Co jeszcze bym powiedziała, że Że jak wstanę szybko, to muszę iść szybko tutaj. Także widzimy się w kolejnym odcinku.